FNAF Film. Produkcja, która miała być dla wszystkich zaskoczeniem, czymś nowym, czymś lepszym. No niestety taka się nie okazała. Witam Was, drodzy widzowie, na moim kanale, na kanale, no niestety na razie nazywającym się dziwnie, ale dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy sobie o tym, dlaczego tyle osób nie lubi filmu FNAF i za co tak naprawdę. Dlatego zostawcie suba oraz łapkę, a ja już bez przedłużania zaczynam. Wiele osób w tym filmie po prostu narzekało na to, że momentami był po prostu nudnawy, nic się tu nie działo i momentami aż się nie chciało oglądać tego, jak powiedzmy Mike pierdzielił z Vanessą pół godziny i tak naprawdę to tyle. Ale momentami moim zdaniem sceny były naprawdę niezłe, naprawdę ekscytujące i moim zdaniem sam film serio spełnił moje oczekiwania w stu procentach. Moim zdaniem nie ma tu na co narzekać, no może faktycznie czasami brakowało tutaj takich trochę straszniejszych scen, jak powiedzmy były w horrorach typu y, jakaś tam laleczka Chucky, to wtedy naprawdę dużo się działo. No tutaj niestety takich scen nie mamy, mamy tutaj jakieś tam drobne, drastyczne momenty i tak właściwie to tyle i chyba to na to tyle osób zwracało uwagę, że jest po prostu czasami nudnawy, ale i po prostu mało straszny, co moim zdaniem jest tutaj niezbyt trafnym powiedzeniem, bo i tak sceny moim zdaniem były serio dobrze dopasowane do samego filmu, a sam film przedstawił się w takiej formie filmu z lekkimi, drastycznymi momentami, ale tak ogółem to chyba mieli na, celi, na celu po prostu zrobić film fabularny, z fabułą po prostu FNAFa. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, zostawcie suba, no i cześć!